Kolejna noc na parkingu przed hotelem Albatros. Już po przepłynięciu Dunaju nie miałyśmy siły jechać dalej, a była naprawdę fajna lokalizacja. Było spokojnie, cicho, wyspałyśmy się super. Teraz jedziemy w stronę trasy transfogarskiej, bo jutro zrobimy sobie taki półdniowy hike po górach tamtejszych. Mamy trochę liofilizowanego jedzonka, naładowane baterie w dronie, w aparatach i pewnie spędzimy w górach cały dzień. A teraz w drogę. Ale przed drogą jeszcze kawki, napoje, izotoniki posprzątane, szafki zabezpieczone. Nasza pierwsza wyprawa to było za każdym razem sprzątanie rzeczy, które się wywaliły z lodówki. Zaklejałyśmy lodówkę plastrami, power tape'em, zastawiałyśmy jakimiś rzeczami i po tamtej podróży stwierdziłyśmy, że bierzemy ze sobą cały warsztat, wkrętarkę, wkręty, jakieś specjalne taśmy mocujące i w drodze będziemy sobie ulepszać. I tak właśnie cały czas sobie ulepszamy. Ej, ale fajnie, fajnie nisko jaskółki latają. Zium, jedna poleciała. Zium, kolejne. Da? Okay. Thank you. Dziękujemy.
Pobyt nad morzem był bardzo przyjemny, ale upały nas nieco zmęczyły. Postanowiłyśmy zatrzymać się w połowie drogi w mieście Pitesti, wypić dobrą kawę i znalezionym oczywiście na Park for Night darmowym parkingu w środku miasta odpocząć i przenocować.
Miałyśmy ambitny plan, żeby jutro o szóstej rano wyruszyć i zdobyć szczyt Moldovenu, czyli najwyższy szczyt w Rumunii, Karpat. Ale tam jest siedem godzin w jedną stronę. Możemy chyba nie dać rady do końca tego zrobić. Mam nadzieję, że chociaż do połowy uda nam się jutro dojść. Zobaczymy, no jednak po półtora tygodnia takiego intensywnego jeżdżenia. Zobaczymy, mam nadzieję, że się uda. Teraz jedziemy jeszcze raz przejechać się trasą transfogarską, porobić trochę zdjęć, pozwiedzać, bo ostatnio zjeżdżając przejechałam zamek Drakuli, który chciałam, a raczej jego ruiny, który chciałam zobaczyć. No i mam nadzieję, że tym razem się uda. A taką miałyśmy przepiękną miejscówkę dzisiaj na śniadanie. A romantyczna Magda zbiera kwiaty.
Pada. Wow. O, tutaj może być? Zobacz, jaki tam jest piękny ten wodospad.
Gdzie?
Przed nami. Piękny, co? Wow, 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 jak pięknie. Jest tak pięknie. Wow.
Pięknie to wygląda, co? Nie te mięsa, ten wodospad. Przycisnę i zobaczysz, czy się zamknie, dobra?
Dobra.
Zamykam drzwi tu.
Codziennie usterki, ale do tej pory sobie z nimi radziłyśmy. Tak! Jest! Woo!
No?
Tak!
Zadziałało?
Tak!
Czekaj, czekaj.
Wow!
Dobra, no to jak będziemy wychodzić, to, to musimy tam przycisnąć. To wiem, gdzie jest ten czujnik. O cholera.
To musisz mi pokazać, może coś wymyślę.
<laughs> Dobra, to chodźmy wreszcie na tą kawę. Co innego można robić w taki pochmurny, deszczowy dzień na trasie transfogarskiej? Nic innego.
Timoszericzu.
Cium.
Jak to jest Timoshery...
Już zapomniałam.
Timoszerino?
Timosz...
Timoszerina. Timoszerina.
Timoserina?
Timoszerina.
No i ogólnie czekamy do jutra na lepszą pogodę, bo chcemy zrobić sobie trochę tej traski.
Tam jest mapka fajna.
Wczoraj, zaraz sobie podejdziemy do fajnej mapki, która wszystko nam powie. Wczoraj sobie zrobiłyśmy totalnie lajtowy dzień, żeby dzisiaj mieć siłę, a okazuje się, że dzisiaj musimy sobie zrobić kolejny totalnie lajtowy dzień.
Ale to...
Ale dobiłyśmy z liczbą misi do dziesięciu. No i Magda jest zachwycona swoją zupą. Pokaż swoje zupy trochę.
Nie ma co pokazywać, trzeba jeść.
Nie ma co pokazywać, bo już jest zjedzony, tak naprawdę. Smacznego.
Mhm.
Mm. Gango. Jezu, jak jest zimno. Właśnie zjadłam hamburgera langoszowego. Z dżemem z borówki?
<laughs> Nie. Blueberry.
Z blueberry i z bryndzą.
To nie... Jagody.
O Jezu, jestem padnięta. <gasps> Co to jest? Ja to chcę. Jezu.
To jest malinowa i znowu blueberry.
Co to?
Które chcesz?
Malinkę. Malinkę. Nie, dobra, potem.
Jutro, nie?
Jezu, jak jest zimno. Mam kurtkę puchową. Magda też ma kurtkę puchową. Kurtkę przeciwdeszczową. Marzną rączki. Naprawdę jest zimno. Tak? Panie Bocianie i pani Bocianico, co państwo na to?
Co ty na to, żebyśmy sobie do kampera coś takiego wzięły i zainstalowały?
Zimno, zimno.
O, flaminga dla Pauliny.
Flaming. E, flaming sobie liczy za siebie. sto dwadzieścia lei.
Bocian ten duży też.
No to do widzenia. Idziemy do naszego busa.
Który jest zamknięty dzięki Paulinie.
Udało się.
Też dzięki trochę mnie.
Jezu. Tak, i też dzięki trochę Magdzie. Jezu, jak jest zimno. Ciekawe, ile jest stopni tutaj. Nie było żadnych termometrów.
Pogoda pokazywała dwanaście stopni, ale sądzę, że odczuwalna może być zimno, bo jest bardzo, bardzo wilgotno.
Jeżeli ktoś ma tylko jeden dzień i przyjechał tutaj, żeby zobaczyć trasę, to nie, nie, to przewalone. To nie fajnie. Ale jeżeli ktoś widział ją tak jak my, w pełnej okazałości, przy pięknym słońcu i teraz ma okazję też taką zamgloną, to, to już jest w porządku, to już nie ma przepal- przewalone. To już jest bardzo ciekawe doznanie. Bo te górki i... Nie podchodź do tej krawędzi, bo ja mam stres!
Szukam tego wodospada, który się...
Wodospadu tutaj nie ma. Wodospad był z drugiej strony krawędzi. E, tfu, nie krawędzi, tylko e, tunelu.
Idziemy, odpalamy Webasto.
Tak, trzeba odpalić Webasto.
Nie sądziłam, że będziemy odpalać Webasto.
Ale trzeba powiedzieć, że Simba się zajebiście sprawdza. Tfu, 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 oczywiście. Jedyna rzecz, no do tej pory, to takie pierdołki po prostu związane z kamperowaniem, czyli e, ten kabelek od elektryczności, rurka z ciepłą wodą od bojlera, bo się grzał za długo, no i ten nieszczęsny czujnik tutaj, ale my to ogarniemy. Znaczy czujnik już ogarnęłyśmy, po prostu trzeba go przycisnąć. Trochę jest tutaj tego towarzystwa. I nic nie widać. Wcinają wszystko. Wszystko jak leci.
Boże, jakie one są śmieszne. Cwaniara jaka. Ty cwaniaro. O. Lęka się i dobrze. O Boże. Dobra, psy ogarniają stado. Aż jak grzecznie idą. Forfitery trawne. Wow. Jezu, ostatnim razem jak tutaj byłyśmy, to ten facet tak samo cały dzień z browarem. Teraz tak samo. <laughs>